Cześć, witam wszystkie osoby spod znaku lwa na waszym czytaniu na miesiąc kwiecień. <clears throat> Sorki za głos, trochę mnie przychrypiało. Zobaczmy, co tutaj karty pokażą dla Was wszystkich na miesiąc kwiecień. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne. One mogą rezonować, czasami może się zdarzyć tak, że po prostu coś nie będzie się zgadzało. Musimy też wszyscy jakby być przygotowani na to, że jednak w kwietniu no, czekają nas takie duże zmiany życiowe. Myślę, że związane po prostu z taką codziennością, która w wyniku no, tej choroby, która <clears throat> krąży po Polsce, wirusa naszego, to znaczy nie naszego, bo to nie nasz wirus, ale po prostu wszystkim chyba znanego wirusa, no, to wszystko będzie tutaj u nas się zmieniało, myślę, że dość dynamicznie, także zobaczymy, co pokażą dla Was karty. <clears throat> Dobra, zobaczmy. Najpierw zobaczymy sytuację zawodową dla lwów. Lwy, sytuacja zawodowa w kwietniu. Sytuacja zawodowa w kwietniu. <clears throat> Już te pierwsze karty pokazują, że będzie, myślę, że dość emocjonująco. Sytuacja zawodowa, czy też życie zawodowe może się jednak skupić na rodzinie. Przede wszystkim, że pierwszą kartą, od której wychodzimy, jest Król Kielichów, a są to oczywiście emocje. Jest to również dla mnie taka informacja, że tutaj sprawy rodzinne, sprawy domowe będą bardzo istotne i mogą one zaważyć na życiu zawodowym. Także myślę, że przede wszystkim tutaj w pierwszej kolejności jakby będzie taka konieczność, żeby pogodzić i tą pracę, i również dom. Czasami na takiej zasadzie, że trzeba będzie komuś wytłumaczyć na przykład, dlaczego musisz iść do tej pracy, dlaczego nie możesz na daną chwilę zostać w domu, bo karty też pokazały, że jakby wasza obecność i też aktywne uczestnictwo w życiu zawodowym będzie tutaj ważne. Być może właśnie macie, czy też pracujecie w takich zawodach, które pomimo no, tego, co się dzieje, czy też właśnie tej kwarantanny, którą na razie sami sobie narzucamy, <clears throat> bo tak jakby jest apel do ludzi, żeby zostać w domu, tak? Nie ma tutaj jeszcze takich nakazów. Być może wy właśnie będziecie takimi osobami, które jednak w tym życiu zawodowym muszą uczestniczyć aktywnie. Chodzi mi o to, że po prostu ciężko będzie wam zostać w domu, tak? I te emocje mogą być takie dość duże.
No i rzeczywiście tutaj karty zaznaczają również to, że trzeba się będzie jednak pogodzić z tym, że praca będzie ważna, tak? Zobaczcie, jak tutaj ja mówię, a karty się układają pod to, co ja mówię. Dziesiątka denarów, ósemka pentakli, są to karty, które wskazują właśnie na skupieniu się na życiu zawodowym, takim dość mocnym sfokusowaniu się, także życie zawodowe, praca będzie dla Was bardzo istotna i myślę, że w kwietniu wiele osób właśnie spod Waszego znaku będzie po prostu aktywnym zawodowo, będziecie tą pracę wykonywać. Oczywiście może się to wiązać również z tym, że no tutaj jakieś niezrozumienie ze strony na przykład Waszych bliskich może być. Każdy się też tak naprawdę teraz boi, szczególnie jeżeli chodzi o osoby, które aktywnie właśnie tutaj jakby współpracują również z ludźmi, chodzi mi o sprzedawców, czy też no wszystkie osoby, które teraz mają kontakt, tak? Także u Was wygląda to w ten sposób, że jednak praca będzie ważna, będziecie na niej sfokusowani, będziecie potrzebni. Dla osób, które szukają pracy, myślę, że tutaj raczej powiedziałabym w ten sposób, że w tych swoich poszukiwaniach Wy nie przestaniecie, nie zrezygnujecie z nich. Też taka aktywność jest tutaj pokazana z Waszej strony. Natomiast myślę, że tutaj mi się generalnie nie pokazały karty, które mówią o zdobyciu zatrudnienia, ale bardziej pokazały mi się karty, które wskazują, że Wy możecie szukać na przykład w miejscach, gdzie już byliście, rozmawiać z ludźmi, których już gdzieś poznaliście w swoich wcześniejszych miejscach pracy. Być może będziecie chcieli również do takich miejsc wrócić, więc bardziej tutaj widzę Waszą aktywność zmierzającą jakby nostalgicznie, czy też powracanie myślami do miejsc, w których już byliście i być może właśnie chęć szukania pracy w tych miejscach, ale tutaj powiem szczerze, że jakby takiej karty, która mówi o tym, że praca będzie, tak? A ja tutaj jeszcze nie mam. Myślę, że kwiecień będzie takim bardziej miesiącem, w którym no, trzeba będzie przeczekać. Ta aktywność tutaj będzie dużo niższa, mniejsza i raczej mniej okazji do tego, żeby tutaj podjąć pracę. Zobaczmy, co jeżeli chodzi o finanse dla lwów. Sprawy finansowe.
Karty mieczy, czyli mamy tutaj bardziej planowanie, bardziej taką aktywność umysłową niż działanie, ale co one nam tutaj pokazują? Po pierwsze, będą pokazywały jakiegoś rodzaju wasz spryt, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. Będą pokazywały również zrzucenie z siebie jakichś obowiązków, czy też takich obciążeń finansowych w tym miesiącu, ale również i finanse, które będą w pewien sposób, no nie ukrywam, że powodowały takie zmartwienia. O co tutaj może chodzić? Po prostu może to być taki sygnał, że w kwietniu po pierwsze zaciskamy pasa, po drugie musimy rozplanować sobie swoje wydatki, zrobić to w sposób sprytny. Czasami na granicy takiego działania, no powiedziałabym nawet na granicy prawa. Uda Wam się odsunąć jakieś płatności, odroczyć jakieś płatności. Dla niektórych również będzie to taki sygnał, że uda Wam się coś po prostu do końca spłacić, tak? Zakończyć. Natomiast karty sygnalizują również, że no, trzeba się będzie liczyć z jakimś takim poczuciem niezadowolenia związanym po prostu ze swoją sytuacją finansową. Także przede wszystkim dobrze sobie rozplanujcie wydatki. Jeżeli trzeba będzie, coś odsuńcie, dlatego że tutaj karty pokazały tak jakby odejście oczywiście od takich bardzo męczących spraw, ale jednak to jest odejście zawsze jakimś kosztem. Także no tutaj te finanse powiedziałabym, że średnio, średnio. Zobaczmy, co w uczuciach dla lwów na kwiecień. Lew, uczucia, kwiecień. Lew, uczucia, kwiecień. <clears throat> Pierwsze karty wykazują już jakieś takie, powiedziałabym, zatrzymanie, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe. Większe zdystansowanie się, być może patrzenie na coś z innej trochę perspektywy lub po prostu niechęć do podejmowania aktywności. Może być tak, że po prostu no trochę powieje chłodem, tak? Czwórka mieczy jest to często karta określona jako tak zwana zimna sypialnia, chłodna sypialnia, czyli tutaj jakby to życie i uczuciowe, i być może seksualne troszeczkę może się u Was osłabić. Możecie Wy albo nie mieć za bardzo ochoty na kontakty z partnerem, albo też będziecie potrzebować czasu i dystansu, ale myślę również, że w związku z sytuacją generalnie, jaka może panować tutaj i na świecie, ale także tutaj karta akurat Sądu Ostatecznego może oznaczać rodzinę, po prostu będą ważniejsze sprawy, tak? Niż chociażby taka chęć częstej bliskości. To może schodzić na drugi plan. Raczej będziecie starali się być zdystansowani, ale także brać udział w sprawach rodzinnych. Sprawy rodzinne będą stawiane wyżej nad uczucia. Zobaczmy, co jeszcze. <clears throat> Mogą się pojawić jakieś takie nieplanowane zwroty akcji, odwrócenie sytuacji, jakieś wydarzenia losowe związane tutaj z życiem uczuciowym. Pokazała się karta również milczenia przy królu kielichów, czyli po prostu pewne emocje, które mogą Wam towarzyszyć w kwietniu, mogą być na tyle jakby silne, wysokie, że no nie ukrywam, może dojść do jakichś sprzeczek, kłótni, takich, wiecie, sytuacji zupełnie niespodziewanych, które no, wpłyną na tą kondycję, jeżeli chodzi o życie uczuciowe. Także ja bym powiedziała tutaj bardziej, żeby starać się rzeczywiście, może ten chłód pokazany w czwórce mieczy będzie oznaczał to, żeby na chłodno podchodzić do różnych spraw, bo karty pokazały niespodziewane wydarzenia, które mogą wpłynąć właśnie na Was w kwietniu i ten dystans będzie konieczny, żeby nie dać się za bardzo ponieść uczuciom i emocjom przede wszystkim, a co za tym idzie, nie doprowadzić do tego, że będzie jakaś wielka kłótnia, a później foch i nieodzywanie się przez 2 tygodnie. Zobaczmy, co dla osób, które są singlami. Mamy tutaj takie, poczekajcie, bo się jeszcze karty skleiły, teraz widzę. <clears throat> Mamy tutaj takie dość aktywne działania, jeżeli chodzi o singli, natomiast myślę, że bardziej skupione albo w waszym środowisku bliskim, albo na zasadzie takiego poznawania kogoś w domu. Niewykluczone, że będziecie brać udział w jakiejś takiej większej imprezie, znaczy większej na zasadzie, nie wiem, może czyjejś urodziny, bo teraz wiemy, że jest kwarantanna, nie spotykamy się w liczbie więcej niż 50 osób. Natomiast może to być jakaś uroczystość rodzinna, może by to być jakaś taka impreza w gronie znajomych, gdzie rzeczywiście ktoś może Wam się spodobać. <clears throat> No i cóż, niewykluczone, że niektórzy z Was będą mieli okazję do tego, żeby po prostu tutaj jakby rzeczywiście w jakiś romans wejść, bo to jak najbardziej jest pokazane. Tylko uwaga, mamy kartę dziesiątki kielichów. Ta karta może sygnalizować, że żeby w przypadku romansu uważać na to, po prostu czy osoba, którą poznacie, no, czy w jakiś sposób nie jest zajęta. Także tutaj trzeba by było zwrócić na to uwagę, czy ewentualnie ktoś na przykład sobie przysłowiowo nie zapomni powiedzieć, że jednak z kimś jest, dlatego że tutaj rzeczywiście ta konfiguracja kart może na to wskazywać. Zobaczmy sobie jeszcze przesłanie dla Was na kwiecień. Przesłanie na kwiecień dla lwów. Idealny termin. Właśnie nastał dla Ciebie idealny moment, żeby zacząć działać, poddając się natchnieniu. Drzwi są otwarte, więc przejdź przez nie, a my będziemy Ci towarzyszyć. Nie zwlekaj, bo masz już wszystko, czego potrzebujesz, żeby odnieść sukces. Wszystko i wszyscy są po Twojej stronie, wspierając Twój triumf. Słuchajcie, ta karta, jak przyjrzycie się jeszcze, mam nadzieję, że złapiemy ostrość. Halo, halo. O. Jak przyjrzycie się obrazowi, ona tutaj jest dość taka, dość mocny nacisk kładzie na taką, powiedzmy, sztukę. Być może zawsze chcieliście, nie wiem, coś namalować. Już wspominałam dla innych znaków, taki czas jakby, który mamy teraz, może sprzyjać po prostu działalności twórczej, tak? Jeżeli chcieliście zacząć kiedyś pisać bloga, może to będzie najlepszy moment na to. Wiele osób zabiera się za sprawy, których dawno nie robiło, wiele osób maluje, także jak najbardziej może to być dla Was również taki moment, kiedy zechcecie się w ten sposób realizować. Ok, dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie i pozdrawiam.